Poglądy i osądy.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, pani redaktor, witam serdecznie.
Kiedy umawialiśmy się na tę rozmowę, dwadzieścia trzy bodajże komitety były wtedy zgłoszone. Już dzisiaj mamy trzydzieści dwa, a pewnie będzie jeszcze więcej, bo trochę czasu zostało, prawda?
Tak, coś, coś z tej liczby dwadzieścia trzy zostało, bo dwadzieścia trzy są już zarejestrowane, ale faktycznie wszystkie komitety, które jak dotąd dotarły do Państwowej Komisji Wyborczej, to liczba trzydziestu dwóch, przy czym kilka komitetów jest jeszcze wezwanych do usunięcia wady. Tam największy problem z tą nazwą bezpartyjnych samorządowców, tam trzy takie naliczyłem, o bardzo, podo- bardzo podobnej, pani redaktor nawet więcej, więc z nimi jest tam jakaś dysputa prawna na temat nazwy.
Ja pięć. Mhm.
Ciekawe, jak to się zakończy.
Bo wczytując się w przepisy wyczytałam, że nazwa komitetu musi być znacząco różna od innych nazw, a tutaj mamy bardzo podobne nazwy.
I, i nazw partii, i nazw organizacji, to prawda.
Mhm.
Więc wokół, wokół tego to tak naprawdę wszystko się rozgrywa, ale czekamy na ostateczne rozstrzygnięcia. Tam te komitety są wezwane do usunięcia wad i mamy też kilka komitetów zgłoszonych teraz właśnie w ostatniej chwili w piątek, więc czekamy na rozstrzygnięcia. Na ten moment dwadzieścia trzy zarejestrowane komitety przez Państwową Komisję Wyborczą.
A dlaczego tych komitetów jest tak dużo?
Sam się nad tym zastanawiam. To w zasadzie nie ma chyba jednoznacznej, nie ma chyba jednoznacznej odpowiedzi.
To bardziej filozoficzne pytanie. Ale...
Każdy, każdy z tych komitetów, jak widać, chciałby zaistnieć w kampanii wyborczej. Pamiętajmy, że liczba komitetów większa niż w wyborach do Europarlamentu wiąże się ze specyfiką tych wyborów, jak, jakim są wybory do Sejmu i do Senatu, czyli część komitetów tworzy się tylko po to, aby wystawiać swoich kandydatów do Senatu. To ma swoje oczywiste uzasadnienie. Wiem z własnego doświadczenia, tak często bywa, że komitety tworzą się też po to, aby zgłaszać swoich przedstawicieli do obwodowych komisji wyborczych, więc to są te, myślę, te główne, główne przyczyny.
No właśnie, bo, bo tylko komitet wyborczy może swoich przedstawicieli do obwodowych komisji zgłosić.
Znaczy w pierwszej kolejności, bo już od poprzednich wyborów mamy tą instytucję zgłaszania się przez samego siebie kandydatów do obwodowych komisji wyborczych i tu zgłoszenia są już przyjmowane i w delegaturze Krajowego Biura Wyborczego, i w poszczególnych gminach, więc można zgłosić się poza komitetami wyborczymi, przy czym trzeba jakby trzymać kciuki, aby tych miejsc przez komitety nie było wypełnionych za dużo, bo wtedy można się nie dostać do komisji, dlatego że komitety wciąż mają pierwszeństwo i to jest, to pozostało, więc jeżeli wszystkie miejsca wypełnią komitety, to dla tych osób, o których mówiłem przed chwilą, nie będzie miejsca. Natomiast przy wyborach do Europarlamentu w wielu gminach z instytucji właśnie osób zgłoszonych przez samego siebie skorzystaliśmy i faktycznie teraz, ponieważ możemy uzupełniać składy obwodowych komisji wyborczych do maksimum, to bardzo chętnie korzystamy z takich osób, które, które do nas się zgłaszają, wypełniają zgłoszenia i, i są później przydzielane do tych komisji, gdzie, gdzie brakuje miejsc.
Mamy dwadzieścia trzy komitety zarejestrowane w tej chwili, w tym kilka komitetów, które będą kandydata tylko do Senatu wystawiały. Być może jeszcze więcej będzie, bo mamy jeszcze tydzień na rejestrację komitetów, ale czy to oznacza, że te wszystkie komitety będą wystawiały kandydatów do Sejmu pełne listy, czy w lokalu wyborczym dostaniemy ogromną płachtę czy książeczkę z nazwiskami z dwudziestu trzech komitetów wyborczych albo więcej?
Z punktu widzenia organizacyjnego i technicznego wolałbym, aby tak nie było, bo faktycznie byłby problem ze stworzeniem takiej przejrzystej karty do głosowania, na której nie mielibyśmy problemu z oddaniem głosu. Oczywiście musielibyśmy wtedy na pewno wybrać formę książeczkową zamiast formy płachty, ale też nie wydaje mi się, aby każdy z tych komitetów faktycznie nastawiał się na, na start w wyborach do Sejmu. Raczej mówię ewentualne starty w wyborach do Senatu, bo tam też mniej podpisów trzeba zebrać. W wyborach do Senatu dwa tysiące, na listę w wyborach do Sejmu pięć tysięcy, więc ta różnica jest tutaj dosyć istotna. I faktycznie wydaje mi się, że te główne komitety jednak przymierzają się do tego, aby wystawić swoje listy, ale to tak naprawdę będziemy wiedzieć w pełni dopiero po trzeciego września po godzinie dwudziestej czwartej.
Bo wtedy mija termin na zgłaszanie list kandydatów.
Dokładnie tak. Na ten moment jeszcze nie możemy przyjmować zgłoszeń, ponieważ nie funkcjonują okręgowe komisje wyborcze. Na to też Państwowa Komisja Wyborcza w porozumieniu z Ministerstwem Sprawiedliwości mają jeszcze dokładnie tydzień, bo do, do przyszłego poniedziałku, tak jak pani redaktor mówiła, wtedy też upływa ostateczny termin rejestracji komitetów wyborczych. Wtedy też mija termin na powołanie okręgowych komisji wyborczych. Czekamy, czy będzie to w tym tygodniu, czy, czy w poniedziałek, w tym ostatnim terminie zostaną powołane okręgowe komisje i po ukonstytuowaniu dopiero będziemy oczekiwać na pełnomocników komitetów wyborczych, którzy będą przynosić swoje listy, no ale komitety, które się rejestrują w Państwowej Komisji Wyborczej, teraz mają czas na zbieranie podpisów, bo to jest, to jest właśnie ten moment, więc myślę, że też oni jeszcze nie są gotowi, my nie jesteśmy gotowi. W przyszłym tygodniu na pewno ruszy akcja rejestracji kandydatów, czyli zejdziemy ten poziom niżej z Państwowej Komisji Wyborczej do poszczególnych okręgowych komisji wyborczych, czterdzieści jeden okręgowych komisji wyborczych w kraju i tam te nowo powołane okręgowe komisje wyborcze będą rejestrować i kandydatów na posłów, i kandydatów na senatorów w zależności od tego podziału terytorialnego.
A kiedy będziemy znali ostateczną liczbę i komitetów wyborczych, które swoich kandydatów do Sejmu i Senatu prezentują, i kiedy będziemy znali ostateczną liczbę kandydatów?
Komitety wyborcze, tak jak powiedziałem, w przyszły poniedziałek to będzie ten termin, który upływa, przy czym jeżeli znowu ktoś przyjdzie w ostatniej chwili, Państwowa Komisja Wyborcza będzie miała trzy dni na, na ewentualne wydanie postanowienia, uchwały o rejestracji bądź odrzuceniu rejestracji takiego komitetu wyborczego.
Czyli najpóźniej do dwudziestego dziewiątego sierpnia, jeśli dobrze liczę.
dwudziestego dziewiątego powinniśmy znać ostateczną liczbę komitetów wyborczych i wtedy tak naprawdę, myślę, rozpocznie się też już ta akcja pełnej rejestracji list, która z punktu widzenia samych zgłoszeń zakończy się trzeciego września i tutaj znowu okręgowe komisje wyborcze będą miały trzy dni na wydanie tych rozstrzygnięć komitetom, które przyjdą w ostatniej chwili, bo życie wciąż pokazuje, że tych komitetów, które przychodzą w ostatniej chwili, jest najwięcej, a my zawsze zachęcamy, aby nie czekać do godziny dwudziestej czwartej, przy czym to raczej za- zawsze się sprawdza, że te komitety ostatnie również przed godziną dwudziestą czwartą przychodzą, więc ten czas oczekiwania wtedy będzie dłuższy, ale odpowiadając wprost na pytanie pani redaktor, myślę, że szóstego, najpóźniej siódmego września będziemy znali pełne listy.
Bo komisje będą sprawdzały, jeżeli komitet przyjdzie w ostatnim momencie y, zgłosić listę, będą sprawdzały wszystkie dokumenty, w tym te pięć tysięcy podpisów. Czy komisje faktycznie te pięć tysięcy podpisów sprawdzają, czy one są kompletne? Jak to wygląda?
Oczywiście jest obowiązek sprawdzenia pięciu tysięcy podpisów w przypadku rejestracji list, czyli jeżeli komitet przynosi piętnaście tysięcy, to, to pięć tysięcy pod kątem kompletności, poprawności Krajowe Biuro Wyborcze tutaj zespołem pracowników będzie musiało sprawdzić.
Niektóre komitety wyborcze zostały teraz wezwane do uzupełnienia braków przy składaniu wniosków o rejestracji. Czy zgłaszając listę kandydatów też takie braki można uzupełniać?
Tak, ale w zależności od tego, czego dotyczą te braki, bo to mogą być braki dotyczące braku jakiegoś oświadczenia, czy na nieprawidłowym wzorze, czy niepełnego, czy braku, tak jak wcześniej powiedziałem, takiego oświadczenia. Takie faktycznie mm, ewentualne wady można w terminie dwóch dni uzupełniać.
A jeżeli na przykład zabraknie dziesięć czy dwudziestu podpisów, bo część zostanie wykreślona, bo były nieprawidłowe, to wtedy można uzupełnić?
Jeśli, jeśli, jeśli chodzi o podpisy, to tak naprawdę tutaj kluczowym jest ten termin upływu e, ostatecznego, czyli trzeciego września o godzinie dwudziestej czwartej.
Wybiec na miasto i <laughs> szybko jeszcze poprosić?
Czyli jeżeli komitet odpowiednio wcześniej do nas przyjdzie, e, podpisy zostaną sprawdzone, okaże się, że brakuje kilkunastu czy kilkudziesięciu, a termin trzeciego września dwudziesta czwarta jeszcze nie upłynie, wtedy faktycznie takie podpisy można donieść. Natomiast jeżeli jest to zgłoszenie w ostatniej chwili i to, że brakuje podpisów, okaże się już po upływie tego ustawowego terminu, wtedy już możliwości uzupełnienia podpisów nie ma.
Rafał Tkacz, dyrektor Opolskiej Delegatury Krajowego Biura Wyborczego, jest gościem Poglądów i Osądów. Na dalszą część rozmowy zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka radio opole kropka p l. Panie dyrektorze, mówił pan o powołaniu okręgowych komisji wyborczych. Kto w tych komisjach może pracować?
Jeśli chodzi o okręgowe komisje wyborcze, to w zasadzie tradycyjnie, tak jak to było zawsze, są to sędziowie zgłoszeni przez ministra sprawiedliwości. Tak samo będzie i teraz. Jedynym wyjątkiem od wyborów do Parlamentu Europejskiego jest to, że przewodniczącymi takich komisji mogą być komisarze wyborczy nie będący sędziami. I w naszym przypadku złożyliśmy tutaj propozycję, aby, aby przewodniczącą komisji została pani mecenas Joanna Maksymowicz-Szczepańska. Czekamy na pozytywne rozpatrzenie tego wniosku. Wtedy taka sytuacja będzie u nas miała, a poza nią będą sędziowie zgłoszeni przez ministra sprawiedliwości.
I tych komisji jest tyle, ile okręgów wyborczych.
Tyle ile okręgów, czyli czterdzieści jeden okręgowych komisji wyborczych.
A mamy jeszcze obwodowe komisje wyborcze i to są te komisje, w których może aktywnie uczestniczyć każdy obywatel.
Tak, przy czym tak jak mówiliśmy w tej pierwszej części, w pierwszej kolejności ci, te osoby zgłaszane są przez komitety wyborcze, w drugiej można samodzielnie zgłosić się czy to w delegaturze Krajowego Biura Wyborczego, czy w poszczególnych gminach i wtedy, jeżeli tych osób zgłoszonych przez komitety będzie niewystarczająca liczba do maksymalnego już w tej chwili składu, kiedyś tylko do minimalnego uzupełnialiśmy, w tej chwili kodeks pozwala nam uzupełniać do maksymalnego składu i z tego korzystamy. Wtedy właśnie uzupełniamy składy komisji spośród wyborców, którzy sami zgłosili się do poszczególnego urzędu.
W wyborach samorządowych były podwójne obwodowe komisje wyborcze. Jedna przeprowadzała głosowanie, druga liczyła głosy. Czy w tych wyborach parlamentarnych też tak będzie?
Nie, będzie tak jak to było w wyborach do Europarlamentu, czyli jedna obwodowa komisja wyborcza, która będzie i przeprowadzać głosowanie, i ustalać wyniki, odpowiednio lepiej wynagradzana też w stosunku do wyborów samorządowych, więc diety na poziomie wyborów do Europarlamentu. Wszystkie szczegółowe informacje będziemy już przekazywać wtedy, kiedy ruszy czas zgłaszania kandydatów przez komitety wyborcze. Wtedy będziemy również, mam nadzieję, za pośrednictwem również Radia Opole tutaj zachęcać wszystkie osoby do pracy w obwodowych komisjach wyborczych.
Sporo powiedzieliśmy już informacji stricte dla komitetów wyborczych, które chcą zarejestrować, czy to właśnie się, czy kandydatów. A jakie ważne informacje możemy przekazać dla wyborców? O czym powinni pamiętać?
Jeśli chodzi o wyborców, to te wszystkie najważniejsze terminy jeszcze przed nimi, więc o tym też będziemy szczegółowo mówić w dalszej części kalendarza wyborczego. Na razie ci, którzy chcą głosować, już teraz wiedzą, że chcą głosować trzynastego października, to powinni tak naprawdę przede wszystkim wiedzieć, gdzie będą przebywać trzynastego października i ewentualnie w związku z tym zacząć myśleć, jak poczynić pewne kroki, aby, aby to głosowanie było prostsze. Możemy, tak jak też w wyborach do Europarlamentu, wziąć zaświadczenie o prawie do głosowania. Z tym zaświadczeniem wtedy możemy głosować w dowolnie wybranym przez siebie obwodzie głosowania. Te zaświadczenia już są wydawane przez urzędy gmin, one są opatrzone hologramem takim specjalnym na wybory do, do Parlamentu Krajowego. Z tym zwróćmy uwagę, aby faktycznie nasze zaświadczenie taki hologram miało, ponieważ obwodowe komisje mają później obowiązek sprawdzać, czy są to prawidłowo wydane zaświadczenia o prawie do głosowania. Zaświadczenie odbieramy w tym urzędzie, w którym jesteśmy w rejestrze wyborców w tej chwili, czyli tu, gdzie jesteśmy najczęściej zameldowani bądź wpisani na własny wniosek, tam odbieramy zaświadczenie o prawie do głosowania. To jest ta jedna droga, jeśli chodzi o głosowanie poza miejscem swojego zamieszkania. Druga droga to jest zgłoszenie się do urzędu w gminie, w której się przebywa, czyli jeżeli już wiemy, że trzynastego października będziemy przebywać w innej gminie czy w innej miejscowości niż jesteśmy w rejestrze wyborców bądź zameldowani, wtedy udajemy się do urzędu tej gminy i tam wpisujemy się do spisu wyborców, czyli mamy opcję ze swoim macierzystym urzędem, wtedy zaświadczenie o prawie do głosowania, i druga opcja z urzędem w gminie, w której przebywamy bądź będziemy przebywać trzynastego października, wtedy tam dopisujemy się do spisu wyborców. Nie jest to wpisanie do rejestru wyborców, gdzie trzeba cokolwiek okazywać czy udowadniać urzędowi, że jesteśmy mieszkańcami danej, danej gminy. To było przy wyborach samorządowych dosyć popularne i media przy wyborach do Europarlamentu często myliły te wpisy, twierdząc, że, że trzeba z jakimiś rachunkami za gaz udawać się do urzędu po to, żeby wpisać się do spisu wyborców. Nie, do spisu wyborców nie musimy niczego okazywać, po prostu deklarujemy w danym urzędzie, że tutaj będziemy trzynastego października i w tym obwodzie głosowania chcemy głosować. Wtedy to urząd gminy powiadamia ten macierzysty urząd o, o skreśleniu w tym poprzednim miejscu i o wpisaniu do nowego spisu.
A wracając jeszcze na chwilę do zaświadczenia o prawie do głosowania, gdzie z tym zaświadczeniem możemy głosować? Absolutnie w dowolnym lokalu na terenie całego kraju?
Tak, to jest ten, to jest ten plus jakby w stosunku do tego, do tej drugiej opcji, o której mówiłem, że z zaświadczeniem nie musimy się już w momencie odbierania zaświadczenia deklarować, że na pewno będę głosował tutaj czy tutaj. Z zaświadczeniem głosujemy w każdym obwodzie głosowania, czy to w kraju, czy też za granicą.
Czyli wiedząc na przykład, że trzynastego października tego roku, czyli w dniu wyborów, będziemy musieli przemierzyć Polskę samochodem, z jednego krańca kraju musimy się przemieścić na drugi, możemy mieć to zaświadczenie i zatrzymać się w trasie w dowolnym lokalu, który spotkamy i tam zagłosować.
Dokładnie tak.
Ale wtedy głosujemy na kandydata, który w danej gminie czy w danym okręgu kandyduje.
W danym okręgu. Tak, to jest ta y, sytuacja, no, której nie da się zmienić. To jest tak jak z głosowaniem za granicą. Też nigdy nie głosujemy za granicą na swoich przedstawicieli. Y, oczywiście czy na y, kandydatów ze swojego okręgu wyborczego. Za granicą pamiętam, y, pamiętajmy, zawsze głosujemy na y, kandydatów z okręgu Warszawa-Śródmieście. Natomiast y, w sytuacji przemieszczania się czy przebywania na obszarze innego okręgu niż, niż nasz macierzysty, otrzymamy kartę do głosowania i do Sejmu, i do Senatu z nazwiskami z tamtych okręgów wyborczych.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Rafał Tkacz, dyrektor Opolskiej Delegatury Krajowego Biura Wyborczego, był gościem Poglądów i Osądów.
Serdecznie dziękuję.
Poglądy i osądy.